Cześć, dzisiaj kontynuujemy całkowanie metodą przez części i jak zobaczycie, ten x do trzeciej w porównaniu z poprzednią całką, gdzie tu mieliśmy x do drugiej, to będzie zwielokrotnione całkowanie przez części. No to zacznijmy. Jak przez części? Może rozpiszmy, żeby było widać, co robimy. Całka z u razy pochodna v to jest u razy v minus całka, pochodna z u razy v. To nam będzie potrzebne, więc zapisujemy. Naszym u będzie x do potęgi trzeciej, pochodną będzie trzy x do potęgi drugiej <clears throat> dx, naszym u' będzie e do x dx, więc naszym v będzie e do x. No i piszemy u razy v, czyli x do trzeciej e do x minus całka z u' razy v, czyli trzy x kwadrat ex dx. No to trójkę możemy przed całkę wyciągnąć od razu. X do drugiej e do x dx. To się równa. No i teraz znów mamy jakiś x kwadrat, więc żeby obniżyć potęgę jeszcze o jeden, to tym razem naszym u będzie x kwadrat, u' to będzie dwa x dx. Naszym v' będzie e do x dx, to znaczy, że v będzie równe e do x, bo pochodna z e do x to jest właśnie to. Nie? No i przepisujemy x do trzeciej e do x, odjąć trzy razy i teraz całka z tego, czyli x kwadrat razy e do x minus całka dwa x e do x dx, czyli dwa x e do x dx. No przepisujemy x do trzeciej e do x, odjąć trzy x kwadrat razy e do x, dodać sześć, minus trzy razy minus dwa to jest sześć, razy całka e do x, x e do x dx. To się równa. No i kolejny raz korzystamy z tej zależności. Naszym u będzie x, naszym u' będzie jeden dx, v' to będzie e do x dx, czyli v to będzie e do x. I piszemy x do trzeciej e do x, odjąć trzy x kwadrat e do x, czyli przepisujemy kolejną część, Dodać sześć razy x e do x, odjąć całka e do x dx. Równa się, początek przepisujemy, czyli x do trzeciej e do x, odjąć trzy x kwadrat e do x, dodać sześć x e do x, odjąć sześć i teraz całka z e do x to jest e do x i na końcu pamiętamy o stałej. Jak widać, ta całka była już trochę bardziej skomplikowana. Może nie tyle skomplikowana, co było dużo obliczeń i łatwo w takim przypadku o pomyłkę, ale mam nadzieję, że jeżeli gdzieś tam przeliczycie kilka przykładów, to nie będzie z tym problemu. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, wpiszcie komentarz. Niech to się niesie dalej. Cześć.